Braun w imieniu koła Konfederacja. Bardzo proszę.
Szczęść Boże nieletnim, dzieci i młodzieży, dzieciom i młodzieży w Polsce, których życie w ciągu ostatnich 2 lat przemieniliście Państwo w nowy świat. Zresztą to jest słownictwo, to była zapowiedź tutaj złożona przez premiera rządu pańskiego, panie ministrze Mateusza Morawieckiego, też o wstydzie z Wrocławia. Pan premier zapowiedział nową normalność i oto dzieci i młodzież przez 2 lata przetrzymywaliśmy w tej nowej normalności, z której niektórzy do końca życia się już nie wydostaną. Przedkładacie tu ustawę o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich. Na początek nie szkodzić, primum non nocere, na początek nie niszczyć. A oto statystyki tych ostatnich 2 lat przynoszą jeden wskaźnik, który jest wskaźnikiem klęski, katastrofy i horroru narodowego, mianowicie wskaźnik prób samobójczych wśród nieletnich. Dzieci i młodzież o 30 do 40% częściej odbierają sobie życie w Rzeczpospolitej Polskiej i to jest skokowy wzrost w dobie nowej normalności premiera Morawieckiego. W niektórych gminach słyszę, że na przykład w Raciborzu to przekroczyło 50%. Skokowy wzrost prób samobójczych wśród nieletnich. Na szczęście nie wszystkie z efektem ostatecznym i nieodwracalnym. Więc, szanowni państwo, skoro chcecie pomóc, no to warto byłoby przejawić jakąś, zwłaszcza w resorcie sprawiedliwości, dać jakieś oznaki świadomości tego, że tu dokonana została zbrodnia na młodym pokoleniu. Zapakowanie dzieci i młodzieży do kwarantanny, lockdowny w szkołach i właśnie słowo klucz do tego projektu – demoralizacja, oswajanie młodego pokolenia z kłamstwem, krętactwem, oczywiście pod patronatem władz Najwyższych Rzeczpospolitej Polskiej, z panią marszałek w ścisłej czołówce i w ścisłym składzie. Hipokryzja Koniunkturalizm, kłamstwo, oszustwo, lekcje prowadzone, o, tak jak tutaj, obrady Wysokiej Izby zdalnie, prawda? Kto tam klikał spod prysznica, kto za, kto przeciw, kto się wstrzymał, tego nigdy nie będziemy wiedzieli. A więc oswajanie z odejściem od norm cywilizowanych, a więc demoralizacja. Bardzo proszę pana ministra o odpowiedź na piśmie na pytanie, jakie są statystyki przez was notowalne przestępczości nieletnich z wykorzystaniem tych bajecznych możliwości, jakie stworzyły rygory covidowe, czyli reżim zamaskowania. W ilu przypadkach nie wykryliście i nie ustaliliście i nie dowiedziono przed sądem sprawstwa przestępstwa z tego powodu, że to, co wcześniej było zakazane w przestrzeni publicznej, prawda, walka z tak zwanymi kibolami prowadzona jeszcze przez poprzedni reżim, to teraz nagle stało się nie tylko promowane, ale też i obowiązkowe, więc jaka jest statystyka tych przestępstw? Oczywiście to jest projekt poczciwy w wielu sformułowaniach. Oczywiście on się pięknie zaczyna, ale to jest świadectwo jakiejś ogromnej bezradności. Najwyraźniej jest już tak źle z polską rodziną, że trzeba powtarzać tę mantrę za każdym razem. Trzeba pisać, że to od rodziny przede wszystkim zależy to, jakie będzie młode pokolenie, bo w rzeczywistości państwo doprowadziliście przez te ostatnie 2 lata do skokowej destrukcji. No przecież doprowadziliście do tego, że są rodziny, w których dziadkowie już kolejny sezon nie spotkali się z wnukami na święta.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle, czas minął. Pan poseł Tomasz Zimoch w imieniu Polski 2050. Bardzo proszę. Jak widać, proces resocjalizacji przydałby się nie tylko młodym ludziom. Bardzo proszę. Panie pośle, tu nawet resocjalizacja by nie pomogła i lekarz, i w ogóle inne rzeczy również. Bardzo proszę, panie pośle. Teraz pana czas.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie.
Proszę miarkować swoją bezczelność, pani Gosiewska.
Proszę uspokoić się, może zażyć leki i wysłuchać kolejnego wystąpienia. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie.